Wszystkich bardzo serdecznie. Ja się nazywam Łukasz Wysoczański. To jest protokół doktora Bernsteina dla cukrzyków. Grupa na Facebooku, którą prowadzę, którą założyłem w marcu ubiegłego roku, gdzie przybliżam osobom chorym na cukrzycę, insulinoopornym oraz rodzinom tych osób założenia protokołu doktora Bernsteina, które zostały opisane w książce Sposób na cukrzycę. Ja tą książkę sam przetłumaczyłem na język polski i zamierzam ją w niedługim czasie wydać na rynku polskim. Parę takich kwestii. Bardzo dużo osób ostatnio się do mnie zgłasza, które chciałyby wiedzieć, jak mają ogarnąć swoją bądź swoich bliskich cukrzycę. Zawsze będę odpowiadał w ten sam sposób. Proszę wejść na moją stronę internetową www.sposobnacukrzycę, bez polskich znaków, .pl, jeszcze raz www.sposobnacukrzycę.pl i przeczytać przewodniki. Jest tego trochę, natomiast macie tą wiedzę podaną na tacy za darmo. Nie jesteście w stanie nauczyć się tego, co jest w tych przewodnikach w przeciągu jednej wizyty 15-minutowej swojego diabetologa, która zazwyczaj kosztuje prywatnie 100-150 zł. Więc ja Wam daję wiedzę, która jest warta jakieś 2, może 3 tysiące złotych na tacy. Także jeszcze raz powtórzę, daję Wam wiedzę, która kosztuje jakieś 2-3 tysiące złotych spokojnie, daję Wam na tacy za darmo. I ja bardzo Was proszę, zanim zadacie mi jakieś pytanie, przeczytajcie te przewodniki, bo prawdopodobnie ja już na to pytanie odpowiedziałem. Ja nie jestem w stanie w ciągu 5-minutowej rozmowy na Messengerze wytłumaczyć Wam tego wszystkiego, co przez półtora roku zamieściłem w przewodnikach, zamieściłem w wideach na YouTube czy wpisach na Facebooku. To jest po prostu niemożliwe, więc proszę ode mnie tego nie wymagać i tego ode mnie oczekiwać. Bardzo się cieszę, że się ludzie do mnie zgłaszają, ale zawsze, że tak powiem, świeże w temacie osoby będę odsyłał na sposobnacukrzycę.pl, gdzie po prostu wszystko jest doskonale opisane. Są tam artykuły naukowe streszczone, no jest tam wszystko, łącznie z polecanymi książkami, jest tam potąd wiedzy, potąd i nikt Was tego nie nauczy, jeśli sami się tego nie nauczycie. W ogóle o tym zapomnijcie. To jest jakby pierwsza rzecz. Drugi apel jest taki, że bardzo proszę nie kombinować. Każda kolejna osoba, która się do mnie zgłasza, która podąża protokołem, od razu mówi, że ten protokół działa i od razu powtarza to samo, że Niestety, ale jest tak, że im bliżej stosujemy się do zaleceń doktora Bernsteina, tym cukry mamy bardziej idealne, czyli w normie, czyli tak jak u zdrowej osoby. I od tego po prostu nie da się odejść. Inaczej mówiąc, możecie próbować robić po swojemu, możecie próbować robić tak, jak wam mówi lekarz, ale nic nie jest tak skuteczne i mówię to z całym przekonaniem i świadomością. Nic nie jest tak skuteczne w przypadku tej choroby, żeby osiągnąć rzecz, która jest nie do pomyślenia dla lekarzy. Ja mam w Szwajcarii lekarza Oberarzta w szpitalu uniwersyteckim. Żeby zostać oberarztem, trzeba 15 lat praktykować samodzielnie jako konsultant medyczny, tak? Czyli mówimy o człowieku, który ma około 50 lat, w swoim życiu już zobaczył i on reaguje na moją hemoglobinę glikowaną rzędu 5% czy nawet niżej, w zależności od tego, jaka jest, że tak, jaki jest pora roku, bo tam się te cukry wahają pomiędzy nagłymi zmianami temperatur. Nieważne. Przychodzę do nim z hemoglobiną, oni mi tam robią hemoglobinę glikowaną z palca i nigdy nie jest tak, że jest powyżej 5%, albo jest tam 4,7, 4,8, 4,9, może 5,0. I on za każdym razem po prostu patrzy na ten wynik jak bushman, który pierwszy raz zobaczył kran i cieknącą z kranu wodę. I mówię to z całą świadomością. Także oni nie mają pojęcia, jak się robi normalne cukry i jak się wyprowadza cukrzyka na prostą. Nie mają zielonego pojęcia. Gdyby mieli, to nie bylibyście na tej grupie, nie szukalibyście pomocy. Także dlaczego o tym też mówię? Pojawiły się tutaj osoby, które są znane w blogosferze, które są znane w YouTube'osferze, czy w logosferze, jakkolwiek ją nazwiemy, które są osobistościami tak zwanymi medialnymi i które w pokrętny sposób próbują te treści, które ja zamieszczam, czy mnie samego ośmieszać, czy mieszać z błotem na innych forach. Okej, spoko. Nie mam z tym żadnego problemu, tylko po prostu wam mówię, jak jest. To, co ja mówię, piszę i robię, to działa. I to działa w każdym przypadku. Jedynym przypadkiem, który to nie działa, jest przypadek, w którym człowiek wybiera sobie, a to mi się podoba, to z tego spróbuję skorzystać z protokołu, a to mi się nie podoba, bo to oznacza, że muszę odstawić chipsy i mleko, i płatki śniadaniowe, i co tam jeszcze kto lubi, pączki, to mi się nie podoba, więc to zostawiam i tego nie stosuję. Jeżeli ktoś w taki sposób stosuje zalecenia Bernsteina, no to skazuje siebie na porażkę, tak? To jest jakby oczywiste. Nie ma czegoś takiego w tej chorobie, że jest się troszkę chorym, a troszkę nie. Nie można być Połowie w ciąży i nie można być troszkę cukrzykiem, a troszkę nie. Albo się jest tym cukrzykiem, albo się nim nie jest. A jak się nim jest, to trzeba po prostu radykalnie zacząć stosować bardzo stanowczo i dosadnie te zalecenia Bernsteina, o których ja piszę, które ja zamieszczam, komentuję i tak dalej. I to po prostu działa. I to jest koniec tematu, po prostu. Albo się do tego stosujemy, albo nie. Okay? To jest druga rzecz. Trzecia rzecz jest taka, że niebawem udało mi się namówić moją siostrę po jakimś tam okresie nalegania, bo był dosyć spory odzew po tym, jak przeprowadziliśmy ze sobą rozmowę, którą ja potem zamieściłem na YouTube i chyba też tutaj link był na grupie. Także udało mi się w końcu moją siostrę namówić do tego, żeby zaczęła dzielić się swoją wiedzą. Ona jest w trakcie, jak to nazwać, uzyskania tytułu Heilpraktiker, co jest taki naturopata, to jest w Niemczech, czyli studiuje jakby naturopatię i jej zainteresowaniami jest przede wszystkim tarczyca, jest przede wszystkim gospodarka lipidowa i jest też suplementacja aminokwasów i tak dalej. Jest dużo, dużo odzew jest od tej strony, że ludzie chcieliby wiedzieć, jak jeszcze mogą się suplementować, co jeszcze mogą robić i tak dalej. Jest też duże zainteresowanie dietą karniwora. Moja siostra też była na diecie karniwora. Ja teraz jestem w sumie na diecie karniwora. Także jak to wpływa też od tej strony, prawda? Jest sporo osób, które mają problemy z woreczkiem żółciowym, które mają problemy z, no tak mówię, z gospodarką lipidową. Ona miała dosyć spore problemy z tym związane, więc jest obczytana w temacie i na pewno będzie wstawiać jakieś ciekawe materiały na grupie. Także jak mówią Anglicy, watch this space. Będzie dużo jeszcze ciekawych materiałów. Także to jest taki trzeci temat. Tak jak mówię, zapraszam do przeglądania wszystkich wpisów od początku istnienia grupy. Jeżeli ktoś po prostu ma taką potrzebę, żeby dowiedzieć się jeszcze więcej, bo w przewodnikach jest tylko esencja. Tych informacji od początku istnienia grupy jest jeszcze więcej. Jest, podejrzewam, 3-4 razy tyle, ile jest w przewodnikach. Przewodniki to jest tylko esencja. To powstało pod wpływem chwili, dlatego że ja byłem non-stop proszony o to, żeby jakoś tą wiedzę skondensować najważniejszą. I stąd te przewodniki. Jestem niezwykle szczęśliwy z tego faktu, że ludzie korzystają z grupy, że zgłaszają się coraz nowi członkowie. Natomiast tak mówię, bardzo proszę dla tych wszystkich osób, które są świeże tutaj i jakby są z nami od niedawna, zróbcie sobie przysługę. Przeczytajcie w spokoju. Ja wiem, że Wam się pali pod nogami, bo macie hemoglobinę na poziomie glikowaną na poziomie 7, 8, 9, 10, 12%.
Wiem, że Wam się pali pod nogami, ale nie da się tego przeskoczyć. Póki nie macie wiedzy, to będziecie kierowani strachem. Ja już o tym niejednokrotnie wspominałem, pisałem też o tym artykuły na grupie. Jedyny sposób, żeby przestać się bać, to jest po prostu mieć wiedzę. A wiedzę możecie mieć, póki jeszcze nie ma książki Bernsteina w języku polskim, tylko i wyłącznie z tej grupy i z przewodników. Także zachęcam Was do tego, bo macie to podane na tacy za darmo. Ja mogę w pewnym momencie się obudzić i stwierdzić, że a tak właściwie to dlaczego nie miałbym również zarabiać na tym całym, że tak powiem, interesie. I może zrobię tak, że one kiedyś będą do kupienia, a wcale nie będą za darmo. Więc póki macie taką możliwość, ja jestem na tyle naiwny, że się dzielę tą wiedzą, którą zdobyłem przez lata za darmo, to warto może skorzystać, tak? Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na sposób na cukrzycę.pl. Zapraszam do przyłączenia się do mojej grupy protokół doktora Bernsteina dla cukrzyków na Facebooku. Zapraszam do odwiedzenia mojego YouTube kanału YouTube Łukasz Wysoczański. No i cóż mogę więcej powiedzieć? Płaskich, zdrowych cukrów życzę wszystkim. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, do spotkania. Na razie, hej.